Ach. Słychać tę moc. Fajne te reflektory. Jest napis N-Line. Hmm? Ciekawe, ile tutaj sportu. Proszę bardzo, dwie prawdziwe rury wydechowe. Ile kosztuje to auto? Oto i one, chyba jedne z najbardziej charakterystycznych przednich reflektorów. Myślałem, że te w Hyundaiu Tucsonie dość szybko się zestarzeją, ale nie. Dalej mi się podobają. A czy dalej podoba mi się nowy Hyundai Tucson? Pamiętam, kiedy zobaczyłem to auto pierwszy raz na żywo, zrobiło na mnie naprawdę spore wrażenie i dalej to wrażenie robi, zwłaszcza w tej wersji z pakietem N-Line. Tutaj mamy taki piękny napis, że jest to wersja N-Line. Mamy też czarne lusterka, przyciemniane szyby. Do tego, uwaga, dziewiętnastocalowe felgi. W podstawie felgi mają siedemnaście cali i uważam, że w podstawie Tucson wygląda dość pokracznie. W wersji N-Line mamy też sporo czarnych i takich szaro-szarych wstawek, ale całość wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. Aha, no i jeszcze bardzo fajne są te takie oto wstawki przy przednich reflektorach. No, fajnie to wygląda, prawda? Mi się podoba. Bardzo fajnie wygląda ten LEDowy pasek. To można powiedzieć taki ostatni krzyk mody w samochodowej modzie. Moda, mody, modzie, nieważne. Wygląda to całkiem, całkiem. Tak sobie przed chwilą pomyślałem, że fajnie by było, gdybym pokazał wam, jak te lampy wyglądają, kiedy są zapalone. No więc już pokazuję. Tadam. Tak to wygląda, kiedy się świeci. Fajnie? Moim zdaniem fajnie. No dobrze, no to jeszcze pokażę wam, jak to wygląda z przodu, gdy zapalone są przednie reflektory. Tadam. Tak to wygląda z przodu. Fajnie? Moim zdaniem bardzo fajnie. Oryginalnie, inaczej. Ciekawie. Jeszcze jakiś synonim albo wyraz bliskoznaczny? Wystarczy. No dobrze, ale odpaliliście film nie po to, by obejrzeć przednie czy też tylne lampy Hyundai'a Tucsona. Pora odpalić urządzenie pomiarowe, wsiąść do środka i wcisnąć pedał przyspieszenia w podłogę. Ale najpierw chcę wam jeszcze pokazać, co odpowiada za osiągi tego auta, czyli cały ten spalinowo-elektryczny układ hybrydowy. Szzz. Kluczyk poza pojazdem. A, a. No, otwórz się. Jest. O, ciężka ta maska. Nie ma tutaj pneumatyki. O, proszę bardzo, tak wygląda silnik spalinowy, a tak wyglądają elementy układu elektrycznego. Całość generuje dwieście trzydzieści koni. Całkiem przyzwoicie, prawda? Szkoda tylko, że nie ma tutaj pneumatyki. Zamiast niej klasyczny kijek. No nic. Wsiadamy i sprawdzamy. O!
Zimno, ale jak to mówią, jest zima, to musi być zimno, ale nie ma chyba jeszcze zimy. Tak czy inaczej, pod maską dwieście trzydzieści koni mechanicznych, napęd przenoszony tylko i wyłącznie na przednią oś i sprint do setki na papierze wynoszący równe osiem sekund. Tak twierdzą Koreańczycy. Jak zwykle mam niezawodne urządzenie pomiarowe dragy. No i na swojej testowej, długiej, prostej sprawdzę, ile w tym prawdy. Ok, uruchamiamy tryb sportowy. Wciskam lewą stopą hamulec, prawą pedał przyspieszenia. Nie ma tutaj żadnej procedury startu. Aha, nie ma nawet wrzuconego D jak drive, dlatego silnik wkręcił się na takie wysokie obroty. D jak drive, ok. Lewa stopa na hamulcu, prawa na pedale przyspieszenia, nic się nie dzieje. No to co? Startuję. Uhu. Ach. Słychać tę moc. I już stuwa na prędkościomierzu. A jak to wygląda według urządzenia pomiarowego dragy? siedem czterdzieści trzy, a więc o ponad pół sekundy szybciej niż podają to Koreańczycy. siedem i pół sekundy w takim suwie hybrydowym całkiem, całkiem. Przynajmniej moim zdaniem. Hmm? Okej, setka w mniej niż osiem sekund chyba zawsze robi wrażenie. Na mnie wrażenie zrobiło jeszcze zużycie paliwa. To zwykła, klasyczna hybryda. I teraz tak, w ruchu miejskim średnie spalanie podczas mojej jazdy wyniosło równe pięć litrów, choć przez długi czas utrzymywało się na poziomie czterech i dziewięciu dziesiątych, ale pod koniec mojej trasy testowej wzrosło do pięciu litrów. Dodam tylko, że wszystkie próby wykonywałem przy ujemnych temperaturach, ponieważ jest końcówka listopada i jest dość zimno. Jeśli chodzi o średnie spalanie na drodze krajowej, takiej, na której można jechać z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to mój wynik na takiej drodze to cztery i pół litra. Nieźle, prawda? Jeśli chodzi o średnie spalanie na drodze ekspresowej, czyli takiej, na której można pędzić z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę, to moje średnie spalanie na takiej drodze wyniosło siedem i pół litra. Też chyba całkiem przyzwoicie. To dość spory S U V. Wspomniałem, że wszystkie próby wykonywałem, e, przy ujemnych temperaturach. Oczywiście odpalone było ogrzewanie i tak dalej, ale za każdym razem podróżowałem sam i z pustym bagażnikiem. Ile taka zabawa kosztuje? No troszkę kosztuje. Z dziennikarskiego obowiązku powinienem jeszcze dodać, jak tym autem się jeździ, a jeździ się nim całkiem przyzwoicie. Szczerze? Lepiej jednak przyspiesza niż się prowadzi. Znaczy, nie prowadzi się źle, nie, nic z tych rzeczy, ale zawieszenie zestrojone jest dość miękko, komfortowo. Nawet teraz, gdy uruchomiony jest tryb sportowy, no to gdy wykonuję gwałtowne ruchy kierownicą, no to buja tym autem troszkę jak na statku, no ale Chyba nie można mieć wszystkiego. No, to auto ma tylko dopisek N-Line, a nie N. Od dobrego i pewnego prowadzenia są N-ki. Albo inaczej, od takiego sportowego prowadzenia są N-ki, bo to auto też prowadzi się dobrze i pewnie, ale nie jest to samochód dla miłośników sportowych wrażeń. O nie, to na pewno nie. Zanim oślepnę od tego słońca, które świeci prosto w moją twarz. Jezu, jaka brudna szyba. To chciałem wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Kabina tego auta jest bardzo fajnie wygłuszona. Sporo tutaj akustycznych materiałów, które może nie odcinają nas od świata zewnętrznego, ale sprawdzają, że panuje tutaj jakiś akustyczny komfort. Do tego przednia szyba ma specjalną akustyczną powłokę i co ciekawe, ta akustyczna powłoka znajduje się nawet w tych najtańszych Tucsonach hybrydowych, czyli tych, których ceny rozpoczynają się od tam stu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Tutaj mamy nieco lepiej wypasioną, wypasioną. Tutaj mamy nieco lepiej wyposażoną wersję, a więc ona jest droższa. Jak będę chory, to pretensje będę mógł mieć tylko i wyłącznie do siebie. Ile kosztuje to auto w podstawie i trzydziestkę? I trzydziestkę. Tucsona w podstawie można kupić za sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Mówię oczywiście o podstawowej wersji hybrydowej o mocy dwustu trzydziestu koni. To auto, które stoi za moimi plecami, to wersja N-Line, a więc taka dopasiona wizualnie i również jeśli chodzi o wyposażenie. Za ten biały lakier, który brudzi się od samego patrzenia, trzeba dopłacić niemal trzy tysiące złotych i to auto zostało wycenione na nieco ponad dwieście tysięcy złotych, dwieście jeden tysięcy złotych z małym haczykiem. To dużo? Mało? Piszcie w komentarzach. Dziękuję, że byliście ze mną. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.